Dzień dobry, słuchajcie wszyscy. Jesteśmy tutaj z Kościoła Mocy, z Federacji Kościoła Mocy. My nazywamy się Dom Modlitwy. Nasza siedziba jest w Wałbrzychu na ulicy Przebieg. Jesteśmy dzisiaj tutaj, aby głosić wam Ewangelię, aby głosić wam Jezusa Chrystusa. Nie jesteśmy chrześcijanami, jakich można oglądać na filmach. Czyli facet to jest jakiś zniewieściały, ulizany klient, a jego żona to uśmiechnięta kobieta, która rozdaje ciasta i mówi: Jezus cię kocha. Nie, my nie rozdajemy zupy ani pieniędzy, my rozdajemy wam życie. Dajemy wam narzędzie, abyście to życie tutaj na ziemi przeżyli godnie, zwycięsko, z podniesioną głową, w bogactwie, w zdrowiu, w pomyślności, w mądrości, w spełnieniu i w radości. A po śmierci, żebyście trafili do nieba, tam gdzie idziemy my, ponieważ mamy pewność zbawienia. Czytajcie Biblię. W Biblii jest napisane, nie ma sądu dla sprawiedliwego. Sądy, tak samo jak tutaj na ziemi, są dla tych, którzy popełnili jakąś winę. Ale wy, jeżeli uwierzycie w Chrystusa, jesteście niewinni. On powiedział, dokonało się, tam na Golgocie. Kiedy oddał swoje życie, dokonało się. Zostało ci wybaczone wszystko to, co zrobiłeś, każdy twój grzech. A karą za grzechy jest śmierć. Ale jeżeli uwierzyłeś, że to Chrystus poniósł tą karę, jesteś wolny. Po śmierci idziesz do nieba. Nie musisz się zastanawiać, co się z tobą stanie po śmierci. Nie musisz się martwić, co będzie z tobą jutro. Bo Chrystus powiedział, szukaj Królestwa Bożego, a wszystko będzie ci przydane. Spójrz na ptaki, powiedział Chrystus. Nie sieją, nie zbierają, a jedzą, żyją. Człowiek jest o wiele ważniejszy dla Boga niż zwierzęta. One są dla nas, tak samo jak ta ziemia. Bóg dał nam ją w posiadanie. Wszystko, co jest na tym świecie, jest dla nas. Dał nam to w zarząd. Dał nam moc, abyśmy deptali po wężach i skorpionach, czyli abyśmy się rozprawili z szatanem. Każdego dnia mamy taką siłę. Otwierajcie swoje oczy z myślą o Chrystusie. Kroczcie przez to życie z myślą o Chrystusie. Chrześcijanin to znaczy Chrystusowiec. Co robi Chrystusowiec? Czy przeklina, czy pali, czy obgaduje, czy kłamie? Nie! Naśladuje Chrystusa. I tak żyjcie każdego dnia. Jeżeli według was jesteście chrześcijanami, a tylko 2 razy do roku obchodzicie święta, to nie jest chrześcijaństwo. To nie tędy droga. Musicie mieć prawdziwą relację z Chrystusem. Prawdziwą relację na co dzień. A jedynie jak możecie taką relację złapać, to poprzez Słowo Boże. Studiujcie Biblię, ona zmieni wasze życie. Sprawi, że będziecie odważniejsi, że będziecie pewniej szli przez życie. Będziecie się realizować, wasze marzenia będą się spełniać. Będziecie coraz odważniejsi. Tak jak my tutaj stoimy z odwagą, głosimy wam Ewangelię, bo jesteśmy przepełnieni miłością Bożą, miłością, odwagą i mądrością. I tego samego chcemy dla was. Życia zwycięskiego tu na ziemi i po śmierci życia wiecznego. Amen. Alleluja. Błogosławię was i życzę wam wszystkiego dobrego. Ale po to szczęście sami możecie sobie sięgnąć, otwierając Biblię. Błogosławimy was.